PEUGEOT 208, wymiana filtra kabiny. Filtr kabiny znajduje się na podszybiu z prawej strony. Musimy odchylić te trzy zaczepy. Podnosimy klapkę do góry. Tam wewnątrz znajduje się filtr. Odciągamy tą klapkę. Wysuwamy jedną część filtra i głębiej znajduje się druga. Wysuwamy. Jeden jest większy, drugi mniejszy. Zaczynamy od tego mniejszego. Najpierw wkładamy go do tyłu i przesuwamy w prawo. Potem druga część. Kierunek na dół. Coś nie chce wejść. Ok, siedzi na miejscu. Zatrzaskujemy tą klapkę. Zamykamy. I to tyle. Filtr wymieniony.